Hmm.
Cześć, z tej strony Arkadikuss. Jak się macie, moi drodzy? Ach, jakże wspaniale jest mieć rację, wyłamać się z tego nurtu pozytywnego, wiecznie liżącego jaja wydawcom i deweloperom mainstreamu. Mówcie sobie co chcecie, ale będę się chełpił tym, że jestem tym, który od początku widział, czym The Veilguard jest i mimo kompletnie shilujących mediów i dziennikarzy, a także wielu influencerów, nie zjechałem po zjeżdżalni prosto do rynsztoku, mówiąc, że jakże to Veilguard jest wspaniałe, podczas gdy jest to zwykły średniak niskich lotów. Jakże cieszy mnie brak zaangażowania was, graczy, w ten tytuł, brak zainteresowania tą grą, bo przecież ta gra nie była tworzona dla graczy, nie była tworzona dla nas, a dla tej mitycznej, nieistniejącej Modern Audience. I odbiło się to czkawką zarówno wydawcy, czyli E A, jak i oddziałowi BioWare, no który właśnie już od bodaj dwóch miesięcy szuka sobie <laughs> nowej pracy. Ojej, jak mi przykro. The Veilguard wylądowało w PlayStation Plus, moi drodzy, i zapowiadane to było już kawał czasu temu, to nie jest taka informacja super z wczoraj. I wy mówiliście mi o tym, chcieliście, żebym to poruszył, ale ja nie spieszyłem się z komentowaniem tego. Nie wsiadałem momentalnie do bandwagonu komentującego tę sprawę. Czekałem, bo wiedziałem, że dokładnie tu to, co teraz robię, będzie najsłodsze. Och, no nie zapomnę wielkich zapowiedzi sukcesu Veilguarda. Top trzy przedsprzedaży na Steamie. Pamiętacie? Ta gra rozwali rynek, taka będzie dobra, bo no, sztucznie napompowana progresywność i inkluzywność to jest to, czego ogół graczy chce, prawda? To jest to, na co czekają. To jest to, co liczy się najbardziej, bardziej niż koherentna historia, satysfakcjonująca walka, spójność fabularna z poprzedniczkami. No w końcu, jeśli ktoś kochał to uniwersum, to to, o czym marzy, to kompletne wykastrowanie tego uniwersum, oplucie go, stwierdzenie, że teraz dzisiejsi twórcy wiedzą lepiej. Przerobią to uniwersum na lepsze, ciekawsze, współczesne. No i się zesrało. Bo do tej pory nie wiadomo, czy w ogóle Veilguard sprzedał się, i mówię konkretnie sprzedał się.
W ilości chociażby miliona sztuk. Bo przypominam, że nawet w raporcie podsumowującym rok E A wspomniane było, że Veilguard tylko zaangażował półtora miliona graczy, czyli mówimy tutaj nawet o tych, co to raptem tylko wczesnodostępny kreator postaci odpalili, dostępny za darmo, przypominam, a nie kupili grę. Zaangażował to co innego niż sprzedał się. To, że Veilguard wylądował w PlayStation Plus, to zgadzam się, tak, jak najbardziej świadczy o zainteresowaniu grą. Ale to jedno. To, że od początku było w Game Passie, no co było też jednym z gwoździ do trumny, to drugie, ale numery. Ja czekałem na te numery, moi drodzy, na ten ranking, na którym to będzie pokazane, jak bardzo gracze zainteresowani są Veilguardem. I te numery, ten ranking, no, jest absolutnie bezlitosny, bo jasno wskazują, gracze nie chcą Veilguarda nawet za darmo. W marcu bowiem w usłudze PlayStation Plus za darmo można było dostać trzy tytuły. Sonic Colors Ultimate, Żółwie Ninja Cowabunga Collection oraz Dragon Age The Veilguard. Te, jakby nie patrzeć, darmowe gry i ich zainteresowanie można zmierzyć poprzez True Trophies. Według tych statystyk mamy ranking najpopularniejszych i najczęściej ogrywanych i pobieranych gier danego tygodnia, czyli tygodnia, kiedy Veilguard został wrzucony w plusa. Jak ten ranking wygląda? Na pierwszym miejscu popularności mamy Fortnite. Zero zaskoczenia. Na drugim miejscu Call of Duty. Wszystko zrozumiałe. Na trzecim miejscu G T A pięć, na czwartym Marvel Rivals, potem E A Sports F C dwadzieścia pięć, Roblox, Monster Hunter Wilds, N B A dwadzieścia pięć, Rocket League. Na miejscu dziesiątym jest Minecraft, na jedenastym Rainbow Six Siege, na dwunastym Apex Legends, na trzynastym E A Sports College Football i, uwaga, wreszcie wchodzą gry z plusa. Na czternastym miejscu jest Teenage Mutant Ninja Turtles The Cowabunga Collection i dopiero na miejscu piętnastym mamy Dragon Age The Veilguard. Czyli według tych statystyk, moi drodzy, Żółwie Ninja ma ponad osiem procent więcej graczy niż The Veilguard. Problem polega na tym, że cała ta Cowabunga Collection wydana została trzy lata temu i jest to zbiór gier z ośmiu i szesnastobitowców. Czyli gry, powiedzmy, w przybliżeniu trzydziestoletnie w tym momencie mają większe zainteresowanie niż wydany parę miesięcy temu hit BioWare. Tytuł triple A, tytuł od legendarnego studia, wydanego przez, jakby nie patrzeć, giganta i również legendę na rynku. Co się stało? Czyżbyście Nie znaleźli tej modern audience? Wydaje mi się, że już chyba większe szanse byłyby na odnalezienie Atlantydy czy innego świętego Grala. Zakładam, że nie takiego spektakularnego sukcesu spodziewało się E A po wrzuceniu Veilguarda w plusa, no bo wiadomo, odpowiedzialny za grę oddział BioWare z Gendermancerem na czele, no to ma to w sumie już wyjebane, bo im nie płacą, nie? Ale pamiętajcie, to, że ta gra tak spektakularnie flopnęła, to nie jest zasługa okropnej historii, czy tam totalnie bezpłciowych bohaterów. W sumie, oj, czy za te stwierdzenie powinienem teraz już trzaskać pompki? I wielu innych wad, o których zresztą wspomniałem w swojej recenzji, do której zapraszam, jeśli jej nie obejrzeliście. Nie, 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 nie. Problemem według E A było to, że The Veilguard nie jest grą usługą. Pamiętacie? Tak, bo inna gra usługa tego samego zresztą studia i wydawcy, czyli Anthem, oczywiście świetnie się sprzedała i była ogromnym, wielkim, cudownie odebranym tytułem. Prawda? Nauka na błędach? A kto tam o tym słyszał? Na co to komu potrzebne? Oczywiście, mimo takiego plaskacza w ryj, jeśli chodzi o statystyki, no nadal nie zabraknie osób, które będą broniły Veilguarda jako dobrej gry, może niezrozumianej przez prostackich graczy, która nie odniosła oczekiwanego przez deweloperów i twórców sukcesu na skutek działań cholernych grifterów. Niektórzy wolą żyć bowiem w wyparciu niż przyznać komuś rację i przyznać się do błędu. W sumie przypomina mi to tutaj dyskusję z jednym z widzów dosłownie kilka dni temu, który w ostatnim materiale, w którym mówiłem o Avowed, że kompletnie nie zgadzam się z wynikiem z kosmosu pokroju sześciu milionów ogrywających ten tytuł graczy, który podał ScreenRant, no to użytkownik ten stwierdził, że no pierniczę w tym materiale, bo Avowed jest teraz na czwartym miejscu w rankingu Xboxa i powołał się na True Achievements. Tylko jest tam pewien problem. Jest tam takie osiągnięcie, które nazywa się You've Got It From Here. I osiągnięcie to zdobyło według True Achievements sto trzydzieści osiem tysięcy graczy. O czym to świadczy? Że tylko tylu graczy przeszło samouczkowy prolog i wylądowało w pierwszym hubie gry. Oczywiście dalszej odpowiedzi brak. No a jak? Nawet zakładając optymistycznie, że True Achievements nie śledzi wszystkich graczy, a po prostu powiedzmy dziesięć procent, to daje nam milion i trzysta osiemdziesiąt tysięcy. I co prawda ja z matematyki akurat jestem raczej kiepski, ale nawet ten optymistyczny milion i trzysta osiemdziesiąt tysięcy, że już o stu trzydziestu ośmiu tysiącach nie wspomnę, to nadal dużo mniej niż sześć milionów graczy podanych przez ScreenRant.
Konkluzja jest jednak prosta. Jeśli gracze nie chcą twojej gry za darmo, to naprawdę gdzieś strasznie zbłądziłeś. I tutaj nie ma co winić innych niż po prostu samych twórców i samych wydawców, którzy sądzą, że to model sprzedaży się nie sprawdził, a nie sama gra. Po raz piętnasty bowiem nie będę powtarzał tego samego, że paskudne pisanie bierze się z tego, że twórca zamiast chcieć napisać dobrą historię, chce napisać swój poglądowy manifest, bo on ma kurwa rację. A od tego cierpi zarówno Avowed, jak i właśnie Veilguard. A tego się naprawdę nie chce nikomu ani czytać, ani oglądać. A już tym bardziej ogrywać, szczególnie że pod kątem rozgrywkowym również twórcy nie dowieźli, bo mają kurwa paskudnych designerów, programistów i tak dalej. The Veilguard już naprawdę nie potrzebował tego skopania leżącego. Było, minęło, no można dać tej grze umrzeć, a graczom jak najszybciej o nim zapomnieć i wyjdzie to dla zdrowia dla wszystkich, ale no cóż, no jeśli E A chciało sprawdzić faktycznie, w jakim miejscu ten tytuł stał, potrzebował tego ostatniego takiego reality checku, no to właśnie go dostał. Sam lubię powtarzać, że za darmo to i ocet słodki. Ale są i takie gówna, na których nawet i muchy nie siadają. Nawet jak to gówno jest za darmo. Może to będzie kiedyś lekcja dla E A. Bo jeżeli chodzi o BioWare, to mimo że liczę na nowego Mass Effecta, po prostu, bo uwielbiam to uniwersum, to naprawdę nadziei co do tego studia nie mam. Dzięki serdeczne za uwagę. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!